Dla Twych synów piękny wzorze, o Wincenty, Ojcze nasz, Zjednoczenia fundatorze, oto dzieci, które znasz.
Duchowe dziedzictwo świętego Wincentego Pallottiego. Zjednoczenie Apostolstwa Katolickiego.
Sercem, duszą swą, pomóż chornie Cię błagamy, wiernie zdążać drogą Twą.
Znaczenie każdego zaangażowania się człowieka w apostolstwo. Spotkanie czternaste. Historia zbawienia jest pełna Bożych wysłańców, pełna proroków i apostołów. Ludzi, których Bóg czyni swoimi pełnomocnikami. Im powierza odpowiedzialność za losy Królestwa Bożego na ziemi. Od nich domaga się, aby wyszli naprzeciw ludzkim potrzebom. Tak jak On wychodzi i wciąż pragnie wychodzić. Tę prawdę przeżył bardzo głęboko i wyprowadził z niej daleko idące wnioski święty Wincenty Pallotti. Jego życie to różnorodne zaangażowania. To właściwie podejmowanie wszystkiego, co możliwe, co było dla niego dostępne. To także pragnienie wykonania możliwie nieskończonej liczby dzieł dla Boga. Ten rachunek nieskończoności, niezrozumiały może dla wielu. Pallotti dostrzega jednak, że to, co czyni dla Boga, jest kroplą w morzu w stosunku do tego, co by należało uczynić. Ale jak? Nie dokona tego sam. Trzeba więc zaprosić innych. Zaprosić możliwie wszystkie stworzenia. Trzeba, by wszyscy zaangażowali się w Bożą sprawę. Wtedy marzenie nie będzie tylko marzycielstwem. Wtedy pragnienie nieskończoności nie będzie tylko abstrakcją. Jeżeli Bóg daje takie pragnienia, to czy miałyby być one puste? Dlatego według świętego Wincentego Pallottiego pracować dla nieskończonej chwały Bożej to nie tylko samemu się zaangażować. To także sprawić, aby inni się angażowali. To znaczy stali się w pełnym tego słowa znaczeniu wysłannikami Boga.
I dlatego apostolstwo zjednoczenia to nie tylko różnorodne zaangażowania apostolskie jego członków, wychodzące naprzeciw różnym potrzebom świata i Kościoła, ale to także, a może przede wszystkim, budzenie ducha apostolskiego w ludzie Bożym, podtrzymywanie tego ducha, rozwijanie go, wychowywanie nowych apostołów, staranie się o nowych pracowników do winnicy pańskiej, o nowych robotników na żniwo Pana. W ten sposób pojedynczy apostoł pomnaża się w tysiące. W tego rodzaju apostolstwie dostrzegł święty Wincenty klucz do zrealizowania najśmielszych marzeń, można powiedzieć, prawdziwą gwarancję realizacji misji Kościoła w świecie. Pallotti zauważył, że wielu członków Kościoła nie wychodzi na żniwo, nie angażuje się apostolsko, bo nikt im tej możliwości nie ukazał, bo nikt ich nie zaprosił, bo nikt ich, mówiąc językiem Ewangelii, nie najął. Stoją więc bezczynnie na rynku albo zajmują się sprawami doczesnymi, nie uważając się za pracowników Bożego Królestwa. Według świętego Wincentego jedną z najpilniejszych prac Kościoła w nim samym jest likwidacja tego swoistego bezrobocia, tego wielkiego, można powiedzieć, paradoksu chrześcijańskiego życia, zwłaszcza że są wolne miejsca pracy, zwłaszcza że Królestwo Boże na ziemi ma braki kadrowe. Niektórzy są do wzięcia od razu, inni muszą być dopiero przygotowani, a jeszcze inni muszą być do tej pracy przekonani. Ale mimo wszystko praca nad pomnożeniem apostołów Jezusa Chrystusa to warunek konieczny do zrealizowania najwyższych pragnień nieskończonej chwały Bożej, zniszczenia grzechu i zbawienia dusz. Pallotti obliczył, że musiałby mieć przynajmniej stu współpracowników, aby tylko w swoim mieście ożywić wiarę i miłość. A co dopiero mówić, gdy chodzi o cały świat, tu już nie wystarczy grupa czy grupka. Tu już nie wystarczy tylko jakaś cząstka Kościoła. Tu potrzeba całego Kościoła. Tu potrzeba zaangażowania się wszystkich jego członków. Kościół, aby wypełnić swoją misję w świecie, potrzebuje zaangażowania się wszystkich swoich wiernych. Bez tego wielki cel Kościoła, którym jest zbawienie świata i jedność rodziny ludzkiej, nie będzie osiągnięty. Każdy musi pracować nad szerzeniem wiary, każdy musi ją ożywiać w Kościele. Każdy musi poczuć się odpowiedzialny za świat i misję Kościoła w świecie.
Obojętne, kim jest, duchownym czy świeckim, mężczyzną czy kobietą, uczonym, jak mówi święty Wincenty, czy człowiekiem prostym, kimś na stanowisku, czy tym, który wykonuje zwyczajne zajęcia. Człowiekiem, który dysponuje wielkimi środkami materialnymi, potęgą doczesną, czy też człowiekiem ubogim. Aby zbawić wszystkich, wszyscy muszą się zaangażować w zadanie, które im zostało zlecone przez Boga. Jaka to nowoczesna i współczesna eklezjologia. Cały Kościół jest posłany, a nie tylko jego cząstka. Każdy człowiek. I dlatego pierwszym i naczelnym zadaniem Zjednoczenia Apostolstwa Katolickiego jest budzenie świadomości tego posłannictwa w całym ludzie Bożym oraz przynaglanie wszystkich katolików do realizacji tego posłannictwa i pomaganie im w jego wypełnianiu różnymi sposobami. Zjednoczenie pragnie powiększyć liczbę pracowników w Winnicy Pańskiej, ponieważ liczba ich jest tak mała, a potrzeba tak wielka.
Sercem, duszą swą, pomóż kornie Cię błagamy, wiernie zdążać drogą Twą.